Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w najnowszym odcinku, w moim pierwszym raczej odcinku. W tym odcinku pokażę wam, jak ściągnąć na Minecrafta Pocket Edition na tableta. Czekajcie chwilę. Dobrze, no dobrze, więc jedziemy. Trzeba zrobić tak. Mamy internet. Wchodzimy w Google Chrome, to jest bez różnicy. Wpisujemy A N D R O I T P O L S K A. Wpisujemy Android Polska i wchodzimy w to Android Polska gry i aplikacje i tak w ogóle mogę powiedzieć, że to mój pierwszy odcinek na YouTubie, więc jak coś zrobię źle, albo nie wiem, co się stanie, to czekajcie, ja to schowam jakoś. Dobra, schowam. I jak widzicie, jestem już zalogowany. Trzeba się zalogować. Po zalogowaniu wpisujemy Minecraft. Dajmy szukaj. I tutaj mamy, wchodzimy tak w to. Mamy chwilę. I proszę bardzo, wyskakuje nam Minecraft. Dajemy dowolny pobierz. I tutaj mamy najróżniejsze. Przepraszam, tutaj już są komentarze. Mamy najróżniejsze wersje Minecrafta. Najbardziej <clears throat> Minecrafta, który ja mam i polecam. Chwilę. O, 0.12.1 <clears throat> lub Minecraft 0.12.1 apka 11, bo reszta to takie zwykłe jakby podróbki takie, więc to polecam te dwa. I jak już wejdziemy se, wchodzimy App Store.
Dajemy pobierz plik. I zaczyna nam się takie pobieranie. Oczywiście ja anuluję, bo już to mam, więc nie będę się zaśmiecał. A teraz pokażę wam, jak ten Minecraft powinien wyglądać. Tutaj jest Minecraft Poken Edition. I proszę bardzo, tutaj Minecrafta mamy. I tutaj szczerze to jest wszystko. Jest to normalny Minecraft. Enchanting jest prawdziwy. Tak sami możecie zobaczyć. Jest na przykład też portal do tego, do Netheru. O, proszę bardzo, akurat pokażę, jak się buduje. O, źle zbudowałem. O, proszę bardzo. I żeby wam udowodnić to, jest też, jak sami widzimy, w Netherze, ale wracamy. Zniszczę portal, bo dźwięki wkurzają. No, dokładniej <clears throat> jeszcze dla ułatwienia damy survival. Możemy dać i proszę bardzo, mamy level, możemy enchantować i tak samo z miksturkami możemy robić i tyle. I to było na tyle w tym odcinku. To był mój pierwszy, o, przepraszam, to był mój pierwszy odcinek, więc jeśli się podobał, lajkujcie, jeśli nie, łapka w dół. Zachęcam też do subskrypcji, ale piszcie, czy ogólnie podoba wam się, czy może nie za bardzo, czy jak nie za bardzo, to piszcie, co zmienić, więc cześć.